Odkąd mam to auto, to syn do mnie mówi zamiast tato, to proszę pana.
Panie, mały przebieg, na taksi, tylko w protestach stał.
Panie, jak go kupiłem, to Niemiec za mną jeszcze 10 kilometrów biegł ze łzami w oczach.
Panie, jak nim na zlot pojechałem, to każdy chciał odkupić.
Panie, bity to zaraz pan będziesz.
Panie, on to tylko z górki jeździł, a jak nie chcesz, to zostawię dla córki.
Panie, jak mi radar zdjęcie zrobił, to list z przeprosinami przysłali.
Chwila prawdy, czy odpali.
Jak ja nim pod kościół podjechałem, to myśleli, że biskup przyjechał.